Siema, cześć i czołem, z tej strony Dzemorr, a ze mną jest Krzysiu. Krzysiu, przedstaw się teraz ładnie.
Siemaneczko, witam wszystkich.
My gramy dalej w B F A trójkę, w misję kooperacji, tym razem jest to ewakuacja na poziomie normalnym. I Krzysiu nam otwarł drzwi, ponieważ jest naszym murzynem. Otwórz następne.
Powiedzmy.
Murzynie.
To jest cicha robota, pamiętaj.
Wiem, wiem, ale ty jesteś murzynem, więc mógłbyś ich wszystkich sam pocisnąć. Bierzesz po lewej czy po prawej?
A, może być lewa.
To ja wezmę tego po prawej. Trzy, cztery. Dobrze, więc i, i grubas.
Dobra, oni tu mieli jakąś fajną broń. O, jest.
Oni tu mają shotguna i kałaszka, z tego co pamiętam. A nie, aha, to ty zabrałeś mi kałaszka, jak zwykle.
O, jest dwóch frajerów.
To czekaj, ja wyciągnę sobie znowu pistolecik, bo wziąłem karabin.
Ten po lewej się tak patrzy, że nie można ich z noża pocisnąć.
Dobra, to ty weź, weź tego po lewej, ja wezmę tego po prawej. Trzy, cztery. Bardzo ładnie.
Daj, bitch.
Idę dalej, nie? Pierduncung. No, ładnie rozwalona kamera.
Pamiętaj te kamery.
Dobra, to ty weźmiesz kamerę, ja biorę ludzi. Co teraz ja otworzę drzwi, będę zostanę twoim murzynem przez chwilę. Tu jest... Czekaj, ja się jakoś ładnie położę. No kuźwa, żeby nie umieć trafić w kamerę, no. Tyle stracić. Tu jest następna. A widzisz, rozwaliłem ją przez płot. Dobra, idziemy dalej. Tu jest chyba koleś potem, nie? Bo my już gramy tą misję któryś raz. Dobra, załatw go ładnie z noża, bo chcę to widzieć. Ładnie pociśnięty. My już gramy tą misję któryś raz, ponieważ cały czas ginęliśmy na końcu. Czekaj, tam jest kamera. Ty bierzesz kamerę czy gościa? Ty weź gościa, ja kamerę.
Nie wiem, dobra, tylko czekaj. No.
Trzy, cztery. Bardzo ładnie, dostał głowę. Mózg na ścianie. Wy...
<laughs>
Wyżej czy tutaj? Wyżej. Tu jest chyba jeszcze...
Nie, mi się wydaje, mi się wydaje, że tak.
Tu jest chyba jeszcze jeden koleś i jeszcze, jeszcze jedna kamera. To ja biorę kamerę, a ty weź obu tych gości. Dobra, trzy, cztery.
Okej.
Dobra, to i tak już jest końcówka, więc nie przejmujmy się tym.
Ale śmierć.
Wezmę sobie shotguna. I tak mi potem zmieni na pistolet. On dostał z shota, więc raczej nie ten.
Aha.
Wezmę sobie tą Saigę.
Nie.
Czy jak w ostatnim odcinku to była dla mnie Taiga.
Be. <laughs>
<laughs> Ale uznajmy to, że to jest Saiga.
Dobra.
Wejmę, wezmę jeszcze do kibla, wejdę.
Dobra, zjeżdżamy stąd.
Dobra, więc tędy chyba się wbiega, z tego co pamiętam. I co? Tam pisało ruszaj, więc ruszajmy i ewakuujmy się. Skończ tam fanzolić, człowieku, ty. Pierun fanzoli cały czas, ty.
<laughs> Uwielbiam to.
Słyszał, że chce on goda. <laughs>
<laughs> No co ty? Seryjnie? <laughs> Nie strzelaj w niego!
Śmiesznie to brzmi. Jakoś z noża ciacham, to nie strzelam do niego. Czekaj, gdzie mam iść?
A
Chyba ten...
musimy iść przed nimi. Znowu mnie zmienia na tą gównianą broń.
Aha, no tak, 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 zapomniałem. No zmienia bronię, ja chciałem mieć Saigę, czy tam Saigę, Taigę.
O dobra, jest R P K, może być.
Gentleman, y, ja wezmę snajpę.
O nie no, G trzy A trzy to... A żal nie podnieść tej broni.
Ja biorę S W D. Ja biorę S W D. Wow, co się stało? Stary, jakiś bóg miałem w grze. Ale to cóż, y, idziemy. Ło, kurde, zapiał.
O, prawie dostałem z rakietnicy.
Dobra, ja sprzedałem jakieś półtora bani. Lecim dalej na Szczecin. Y, chwila osłaniaj, bo ja nie wiem, czy sobie ściszyłem grę i pewnie... Ale wydaje mi się, że ściszyłem dźwięk. Tak, dźwięk jest cichy, więc będzie idealnie.
Powiedzmy.
Tam... Znaczy, twój jest, tak jak słyszeć, S T S-a, a, a mój jest idealnie, no, a z gry jest trochę ciszej. Jeps.
Mówisz?
Tak, specjalnie. Patrz, nie umiem parkować, nie umiem zaparkować równolegle. Debile. Debile.
<laughs> Tak.
Najechali na krawężnik, oblaliby egzamin moim zdaniem. Czekaj, jeszcze jak coś to przyciszę tą grę, bo wydaje mi się, że chociaż jeszcze ten ten mi ścisza, ale przyciszę jeszcze.
Dobra, już chyba rozwaliłem wszystkich.
Ostatni stopień ściszenia. Nie, chyba jeszcze nie wszystkich, bo coś słyszałem. Jakiegoś pierduta.
Wszystkich. Możemy iść do przodu.
Jakiś pierduta.
Pamiętaj, robimy teraz long jumpy przez maski.
Tak, tak, zapomniałbym, kurde. A tu się też, tu się, tu się da fajnie wejść, patrz. Patrz, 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 patrz. Widzisz?
O, patrz teraz na to, buguje grę.
Ty w ogóle bugujesz wszystko. Weszłeś w ogóle do tego samochodu, nie? Myślałem, że ten koleś na wieżyczce to ty.
<laughs> No i teraz stracimy pięćdziesiątkę.
Naprawdę, myślę. Ach, to fabularnie, to ja go zabiję, co?
Okej.
<laughs>
O nie, R P G.
I tak byśmy stracili, i tak byśmy stracili, więc jak ja go zabiję, będzie lepiej. Dobra, czekaj, ja się schowam. Tutaj, tu jest... Za... Jestem koło lewego zapasu amunicji, bo tam chyba jest jeszcze po prawej zapas amunicji. Tam koło ciebie, ja się schowam tutaj, wezmę moją ulubioną snajperkę.
Dobrze, że mam celownik na podczerwień.
Ulubioną rosyjską snajperkę. Dragunowa S W D. I trochę se tu pozabijam frajerów. Debile. Ten dostał w ogóle jakiegoś teleporta, dostał przez, kurde, przez drzwi i ścianę.
<laughs> Z R P G do mnie strzela przez ścianę, no.
A do mnie strzela jakiś noob, nie wiem skąd, stamtąd. Dobra, ten jeden już leży. Ja już zaraz padam, ale postaram się nie paść i się wycofać.
To nie gin.
No nie trafił mnie, więc nie ginę, bo już odzyskałem zdrowie, wiesz, Krzysiu? Krzysiu, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, jak mam zabijać.
A, mówisz. Normalnie, celuj w głowę.
Aha.
Zawsze sprawdza. W każdej grze.
E, aha. Mam taki fajny ten, że krew się rozprysła na ścianie, nie? Taki fajny bóg i jak włączę sobie celownik na termowizję, to on mi podświetla ten, ten.
No widzisz.
Dobra, ja wsiadam do prawego pojazdu, ty chcesz wsiąść do lewego, chyba że chcesz sobie... A, uzupełniłeś sobie amunicję. Ja myślę, że nie dmucham w mikrofon.
Trochę może, ale...
Trochę. No, ale to...
Wydaje mi się, że to nie powinno aż tak przeszkodzić.
Bo ja tak mówię P, tak. P, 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 P. Tak.
Tak, wiem, opluwasz się.
Tak, dokładnie. Takie coś.
Nadeszła pora na kupienie śliniaczka?
Taka sytuacja, dokładnie.
Tak, hemoglobina, ziemia i wiesz, takie sprawy.
Dokładnie. I woda.
No i popatrz, oni tak jadą i nie widzieli tej miny, no.
No bo to są debile, no. Pierduty. Idioci, debile i pierduty i wszystko naraz. E, zgrzał mi się karabin.
To nie prój tak dużo.
Wiem. A wiesz co jest najlepsze? Patrz teraz na ten most.
Wiem, to jest zawsze po...
O.
O, właśnie koleś zleciał i ci uderzył w głowę.
Nie, a u mnie tam z tego drugiego mostu wszyscy spadli, nie? Centralnie.
O, fajnie, koleś spadł w tekstury po prawej stronie, no.
Ty.
Bosko po prostu.
Ty idziesz, ty idziesz do bramy, czy ja idę do bramy?
Zobaczymy, kto dostanie ładunki.
Każdy chyba dostaje.
Chyba ja dostałem.
Ja też. Dostałem ładunki, więc jakoś tam pójdziemy razem. Ja pójdę nie ze...
trzy dwa jeden nie zmieniło mi broni.
A mi zmieniło. Mam ładunki C cztery, a poza tym tu masz ładunki C cztery przy zapasie amunicji jak coś.
Więc tak. Rep. Jep. Wow, shit. Weź mnie odratuj. Nie nacisłem wybuchu, a mi wybuchło, nie?
<laughs> Bo rzuciłem granat.
Aha.
Ej, nie chcę ci nic mówić, ale musisz się przesunąć w stronę auta.
Dobrze, więc cofam się.
Bo mam mało życia i...
Dobrze, biegnę. Znaczy, czołgam się.
No bo nie, wiesz czemu ci tak szybko wybuchło? Bo gdyż aczkolwiek uderzyłem granatem, <laughs> kiedy zakładałeś.
No wiem. I do tego C, moc C cztery i granat się zsumowały. Oj, to by było trzeba jakoś fizycznie policzyć, moim zdaniem. Bierz lewą stronę, ja wezmę prawą. Dobra, po, po prawej nikogo nie ma, weźmę lewą, oboje. Rzucę tu granata. Tu widziałem gościa, patrz. Ej, noża mi wsadził. Kosę. Ej, jak on się tu znalazł?
Nie mam pojęcia, ale...
W ogóle z dupy wyszli.
E, ktoś we mnie prują, nie wiem skąd.
Dobra, ich trochę ostrzelałem.
Plecy.
Schowam się.
Aż trzech.
Plecy, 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 plecy.
Widzę, aż trzech jest.
Dobra, ja się wracam do samochodziku. Bo Humvee są fajne, ale teraz się zaciąłem, bo weszłem za stoisko.
No ja też staram się. Dawaj szybko do tego auta.
Dobra, czekaj, zabiłem jeszcze jednego. No, kurwa, jak ten żołnierz...
Bo zaraz zginiesz i znowu będą się cię ratować.
Kurwi bąki. Dobra, wchodzę do auta. Teraz dmuchłem w mikrofon tak ostro, bo jest mi gorąco. A nie chce mi się wstawać, żeby otwierać okno.
<laughs> Fajny bóg. Jeszcze nie, nie wyszedłeś na wieżyczkę, a już się karabin kręcił. W prawą stronę.
No. Patrz, patrz, patrz. Jeps, ale on się wolno kręci. Prawie jak w Huawei'u w tym. Yy, w Call of Duty. Nie?
A, tam jest strasznie niska ta czułość.
Ale tu też, ja teraz mam ustawione na myszce na trzy tysiące dwieście D P I i żeby obrócić se raz ten, to muszę przejść całą moją podkładkę. A wiesz, że mam dość dużą tą podkładkę.
No.
A potem jak z-, wyjdziemy z tych samochodów, to ci pokażę, jak się kręcę bez podkładki. Znaczy bez tego. Sa-, bez samochodu.
Pamiętaj, idziemy teraz tutaj w prawo tam, gdzie jest telewizor.
Okej. Czyli mówisz, że chcesz oglądać filmy?
Tak. I tam idziemy na pełnej. Tam się chowamy.
Dobra, to, to ja już uciekam, ja już uciekam.
Bierz, bierz najwięcej amunicji, ile możesz i,
Wziąłem. Patrz na to, patrz.
i uciekaj tutaj.
Patrz, teraz jestem nie w samochodzie, nie? I patrz teraz, przejadę ci całą podkładkę. Widziałeś to?
No. No tutaj się normalnie dam obkręcić.
Dobra, czekaj, bo tam mnie jakieś, wiesz, muzułmanie biją, słyszę jakieś ja pierdolę. Dobra, jeden muzułman zdjęty, talib. Wow, shit, granat.
Tam na górze jest ich pełno, uważaj.
Wiem.
To czekaj, ja mam snajpę. Po lewej zachodzą. Nie mam snajpy, no ja pierdolstein. Ja jebiks. Za dużo Tivolta się naoglądałem.
O, widziałeś to przed chwilą? Patrz jaki Bóg. Właśnie nam ich tu wleciało do tego pomieszczenia pięciu.
Ta ja nie... Aha, tu widzę.
Pięciu właśnie przez tą ścianę. Tu widzisz? O. Tylko...
Widzę, przeszedł mi właśnie. Widziałem kątem tego. Yy, kątem yy, ekranu.
No to, to właśnie dlatego ci wbili wtedy kosę.
Ale się okaże, że z, medycz... z medycznego punktu widzenia nie mam pewnie kąta ekranu. No chcę podnieść K H, a podnoszę zawsze co innego, nie? Jest, w końcu. W końcu. No normalnie jak się cieszę, tylko dlaczego tu jest A C O K?
Trzeba ich powystrzelać z tych okien. Znowu nam przez ścianę zaraz dziesięciu przejdzie.
Dobra, tam jakiś karabin z burstem, tego K H czy H K.
Buddy disconnected from your channel.
Tu widzimy, ktoś się wylogował z naszego kanału na T S-ie. Pewnie to usłyszą wszyscy. Jak w jednym z moich filmików z... Padłem. Weźmy troszkę odratuj. Bo jak zwykle jestem Rambo i się wystawiam na wszystko, co się da.
Już?
Czyli większość wybita w tym domku. Naprzeciwko jest jeszcze paru. Wow, ile... Troszkę ich tam jeszcze jest. Yy, ja tu widzę.
Giną.
Dobra, padają jak szmaty, mówisz?
Wszyscy już zginęli.
Ale biją nas z tego. Czekaj, patrz. Widzisz, trzymam granata. Widzisz mnie? Patrz.
No.
Trzymam granata i on nie wybucha.
Chyba helikopter zaraz już leci, słyszę.
Ta, to dobrze, jak będzie leciał. O, zabiłem kogoś z granata. Ja jeszcze nic nie słyszę, może dlatego, że mam strasznie wyciszoną, wyciszoną grę.
Nie no, teraz już nie słychać znowu helikoptera.
Giń.
Ale też nie, nie widzę też żadnych wrogów tutaj nigdzie, nie wiem.
Dobra. Ja też. Może jakoś trzeba wyjść? Nie chcę G trzy. O, chcę A E K. Czekaj. Wow, shit.
O, strzelałem w auto i wybuchło, no ciekawe.
Aha, myślałem, że ten. No wiesz, wybuchające beczki.
Czemu ja słyszę, jakby policja jechała?
Bo takie są dźwięki. W kodzie jest też jakiś dźwięk, tylko nie pamiętam już jaki.
Gdzie jest to wsparcie?
Nie, może trzeba idealnie wszystkich wybić, a my ich nie widzimy, bo oni jeszcze do nas napierdzielają. Weź tam rzuć parę granatów tam. W stronę tego pojazdu pancerzonego.
Łohoho, no to fajnie, jeszcze R P G, ta. To może ja się wycofam do ciebie? Jep.
No.
Jep.
O fuck.
Idealnie padłem, nie? Wchodząc do tego. Dobra, chodź. Z jakim, z jakim on to spokojem mówi, tu osa pięć, atakuję.
O, widzę, że nasi. Tak. Zabójczy spokój.
Ta, taki... Coś myślę, że za tym, za, jako pilot siedzi taki poker face, taki wiesz.
Tak. <laughs> Okej. Chyba nam się w końcu udało.
Przejść, który trzeci, czwarty raz to robimy?
Wydaje mi się, że trzeci.
Dobra, to wchodzimy. Ale co we mnie walisz?
<laughs> Rydwan trzy zero.
Rydwan, Rydwan. My pozapierdaliśmy trochę Rydwanem, a misja się skończyła. Więc co, Krzysiu? Trzeba wszystkim powiedzieć cześć, czołem i do zobaczenia, albo do usłyszenia.
Tak jest. Do zobaczenia w następnym odcinku wszystkim na razie.
Cześć.